Witam serdecznie wszystkich zbieraczy. Przyszłem tutaj, tutaj na taką miejscówkę. Zaraz wejdziemy. Zobaczymy, bo tu jak z tamtej strony ostatnim razem wchodziłem, to jelenie mi wybiegły. Wejdziemy, tu są takie świerki, taka gęstwina. Jakby schodził, to by coś tu mógł strącić. Ale, ale krzaczory. Ale taka ścieżka. Tędy chodziły. Tu widać, że nawet leżały. No. Może uda się coś podnieść. Tu na takiej ścieżce. Dosyć mocno tutaj wybiegana. No, zobaczymy. Tu też do góry. No, tam wejdę. Ale jeszcze kawałek się przejdę. No i patrzcie. Leży. Leży. Gdybym szedł z drugiej strony albo wyżej, to bym go pewnie nie zauważył. Ale zobaczymy, co to takiego. A, a. Bida. Ale jest. Ładny. No i najważniejsze, że świeży. Raz, dwa, trzy, cztery. Smaczek. Smaczek taki. Świeżynka. No. W takiej gęstwinie. Ale jeszcze tutaj zobaczę. Tu pewnie szedł i go strącił. Może drugi gdzieś leży. Zobaczymy tutaj. Przejdziemy się kawałek. Chociaż drugiego to nie liczyłbym. Tamte duże wszystkie nie znalazłem ani jednego do pary. No nic. Przejdę tutaj kawałek. Jak coś znajdę, to wam pokażę. Pozdrawiam wszystkich.